Siema, z tej strony Macław was w Minecrafcie vr, ale to perspektywa mrówki oraz Ogółem tak, dostałem te dwie miksturki, które tutaj mam, od pewnego maga i powiem wam, że to wygląda jak zwykła woda.
Olbrzyma.
A to podobno ma zamienić nas w mrówkę i olbrzyma, więc zobaczymy, jak to ten. Może najpierw wypijmy mrówki. Nie wiem, co się stanie, zobaczymy, mam nadzieję, że nie będę tego żałować. Wow, wow, wow. Co się stało? Ej, zobaczcie, mamy jakiegoś robaka. To nie wiem, ale wow, ta trawa jest gigantyczna. O ja, żebyście wy mogli to zobaczyć. No nie wiem, to chyba możemy wypuścić, jakoś wyrzucić wybrany przedmiot. Ej, czy no, ten przedmiot jest większy ode mnie? On się... A, ja nawet tak wysokiego pokoju nie mam. Ale jak skoczę, ja pierdzielę. Ej, patrzcie, kuźwa, co jest ze mną? To chyba serio mnie zamieniło w mrówkę. Dobra, w ogóle widziałem tam... Jak... Wow, jak ja się szybko wspinam po tym. Chcę tutaj... Wow. Ale to jest ogromne. Ja walę, w ogóle, ej, to mnie bije, czy jestem za mały przykładowo? Patrzcie, jak jestem na tym, to mnie ten... A, bije jednak, kurde, dobra, mocne. Wejdź, wow. Czy my tu... O, dobra, weszliśmy tu. Ta skrzynka jest ogromna. Co jest nie tak? Ja nie wiem, czy ja dam radę wyciągnąć to. Mamy coś. Nie widzę totalnie, co to jest. To jest takie małe. Ej, czekajcie, rozwalimy tą skrzynkę. <gasps> Złota łopata! Czy ta łopata... O! W jakim ona ma zaklęcia? Jedwabny dotyk, dobra. Walimy w to. Słowiański przykuc i wali... O! Chyba się udało. Wow! Patrzcie, mamy zbrójkę! Ej, ole przyfarciło. Dobra miejscowa na spawnik. Bryłka żelaza, spoko. Ej, czy my możemy to odpalić? Ej, nether też będzie trzeba na którymś odcinku zobaczyć. <gasps> Ja pierdzielę, jak tu jest wysoko. Ej, czy tu... Pociący obsydian w ogóle. Ej, czy ja umrę? Czy czekaj... Nie, okej. Ej, ja tu powinienem się mieścić, halo? Halo, chyba za gruby jestem, dobra, nieważne. Ej, patrzcie, ten kokos jest... No, nie, jest większy od nas. Spróbujemy go strącić. O kurde, on jest wysoko. Ale dobrze, że mamy duży zasięg strasznie. Ej, ono drzewo możemy? Bo z drzewa spadłem w ogóle na początku odcinka. Hop! Dobra, jakoś żyjemy, ale z tej dżungli chcę się wydostać. Nie wiem, tu... O! Ta miksturka na... Ej, ktoś nam zarąbał ją. Ktoś nam ją zarąbał, a ja chcę stąd wyjść. Przekopiemy. Ej, bambus! Ej, zawsze chciałem ściąć bambusa.
Nie mogę? Ja nawet nie sięgam, mam za małe rączki. Muszę tym czymś kopać. Wow. Przecież to będzie większe od nas. My to możemy postawić? Zaraz sprawdzimy. Ej, tam widzę jak... <gasps> O kurwa, ta strzała jest większa ode mnie. Czemu ty strzelasz w mrówkę niewinną? Co jest z tobą nie tak, szkielecie? Ej, on się chyba boi. Hej. Widzisz mnie? Chyba... Oj. O, wow! Jak on... Kurde, ej, on jest jakiś porąbany. Jak on może strzelać w niewinną mrówkę? W ogóle mam wrażenie, że my mega wolno idziemy. To jest wszystko tak ogromne. Uuu. Ej, jest jezioro. Przecież ta kałamarnica może mnie zjeść. Ej, a jak ja mam to postawić? O ja, ta ryba... Ej, czy ta ryba będzie chciała mnie zjeść? Chyba cofniemy sobie. Dobra, myślę, że zaczęło robić się niebezpiecznie. Teraz pijemy tą miksturkę. No, to było niebezpiecznie, ale jako gigant pewnie będziemy mogli chodzić nawet przez tą rzekę, myślę. Myślę, że przez nią przejdziemy, bo tak byśmy nie przepłynęli. Mrówki nie lubią wody, z tego co ja wiem. Choć może by jakby się na... O, co ta kałamarnica robi? Przecież to jest bestia. Dobra, pijemy. Wow, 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 wow. W drzewie jesteśmy. Ja walę. O, już nie. Ej, teraz chyba jesteśmy w wodzie. Czy my to nie my? Ej, to jest trochę zbagowane jeszcze z tego co widzę. Ale patrzcie, tu jest papuszka. Ja walę, ale ona jest mała. Co jest nie tak? Dobra, ja chcę tam. Wypływamy. Ej, bo my mamy takie małe nóżki. Patrzcie, ten kwadrat to chyba nasza nóżka. Ale tu jest wszystko małe. Czy ja mogę to bić? Coś robić z tym? Chyba jesteśmy w wodzie. Czekajcie, podejdziemy tu. Ej, świnka. O, możemy ją bić. A tak możemy? Tak chyba nie. Ale wow, pole melonów. Ej, patrzcie, jakie duże słońce. Ale tu jest wszystko takie małe. Ała, coś mnie uderzyło. Ej, co jest genialne, to zobaczcie. Jesteśmy tacy duzi, że tutaj możemy, kurde, kopać. A tak mogę? Ej, mogę tak! A jaki będzie kilo? To jest największy kilo w Minecraft. On jest wysokości drzewa. Ja nie wiem, w co uderzam. Ej, myślicie, że uda mi się skopać? Ej, coś się udało. Oj, coś kliknąłem, a łopatą? Ej, właśnie.
Ej, to niby się skopało. W ogóle odpaliłem sobie kreatywa, nie mogę wszystkiego zniszczyć. Albo nie wiem jak, ale dobra, ja mam pomysł taki, że sobie coś tu wybudujemy. Może niedużego, na przykład jakiegoś ala Skyblocka, czy damy radę tu w ogóle budować? Bo w takiej perspektywie przecież to jak klocki Lego, to powinno być prosto niby, ale no zobaczymy, zobaczymy. Jakieś drzewo to zasadzimy sobie. No w sumie klasycznie myślę. Nie pamiętam do końca ile na ile bloków było. Kiedyś się to budowało, teraz totalnie, nie? No ale dobra, zobaczymy, czekajcie, dobra. Czyli tak, gdzieś na dole powinien stać bruk. Parę bruku. W sensie w sumie to jest stone, to jest kamień po prostu, ale mniejsza, nie wiem, zawsze jakoś tak chyba tam było? Nie pamiętam, ja walę, w sumie to jest dobre zadanie, czy potraficie odtworzyć. Wow. Ej, genialne, czuję się, jakbym układał klocki Lego w tym momencie. Naprawdę. O nie! Sio. Tu. Ej, naprawdę jakbym układał klocki Lego. I w sumie mogłem tu zwykłego dirta dać, ale dobra, nikt się nie skapnie. I jeszcze jedną warstwę. Tak się to powinno robić. Ja wolę, ale to ciężkie. Jak nie zacząłem z tamtej strony, to dziwnie mega. A ty zombiak co? Sio. Nie mogę go walnąć, stoi za daleko. Moje olbrzymie ręce do niego dosięgają. Aaaa. Tu z ręką mam malutki problem będzie zawsze chyba. Dobra, i sadzimy tutaj drzewo. Ło, jak uroczo. Czekajcie jeszcze, dajmy tu wodę. Dajmy wodę, ale z rybkami. Bo czemu by nie? Uhu. O nie, nie tu! Halo, ej! Czemu ta ryba popełniła samobuja? Nie podoba mi się to. Czekajcie, jeszcze raz. O! Ej, patrzcie! Jak w jakimś zoo się czuję, można to obserwować. Chodzi sobie delikatnie. I zróbmy taką zagrodę im. Robimy zagrodę, żeby nie uciekło, bo to jest za słodkie. Jeszcze trzeba jakiegoś pieska tu. Ej, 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 przepraszam! Nie chciałem ci ten, mam nadzieję, że ci rybka nie ucieknie. Ej, nie! Nie, nie, zostań! Nie uciekaj. Nie uciekaj. Nie, idź, idź se. Idź se. Ej, czemu nie mogę postawić? O, dobra.
Ej, naprawdę ciężko w to trafić. Jak się ma takie wielkie łapy. Wyobraźcie sobie, wiecie, jak mniej więcej rozmiarów jest Lego, to wyobraźcie sobie, że jest dwa razy mniejsze. Wtedy to już w ogóle ciężko, co? Ej, przydałoby się jeszcze tu im jakieś oświetlenie walnąć, ale tu małe wyszło, takie. Ło. Przynajmniej nie uciekną. Ale dobra, oświetlmy, żeby jakieś zombiaki nie zabiły ich. Ej, myślicie, że dobry pomysł dać pod drzewem ognisko? O, zobaczcie, tylko dym się zatrzymuje, ale to chyba się nie udusi ani nic, ale dobra, zobaczymy, czas przyniesie. Ej, zarąbała tą rybę! No trudno, będzie miała obiad fajny. O nie, tu nie chciałem, tu chciałem. Ej, a właśnie, a teraz jakby zrobić tu. Wow. To jest perspektywa <laughs> dopiero. Ten spotka. Mamy sobie, jak to się nazywa? To się aksolot nazywa, ale zarąbiście pływa. Naprawdę czuję się, nie wiem, <laughs> jak w innej grze totalnie. Jeszcze powinien mieć taki dopływ na dół, ale nie wiem, czy to w górę umie pływać, to by było zarąbiste. I teraz tylko wziąć to i sobie gdzieś lecieć, gdzieś. A na ten odcinek to będzie wszystko, więc siemaneczko wszystkim, do zobaczenia i yo yo!